Dzisiaj chciałem przedstawić fotopokaz tak ulubionej gry z czasów lat młodości Ardeny 1944 wydawnictwa Dragon. Tytułu, który wielu, wielu graczy w Polsce musiało grać, jeżeli grali w gry wojenne. Mamy tutaj rozstawienie i uderzenie trzech niemieckich armii w Ardenach. Ja tu pokazuję moje klasyczne uderzenie. Mamy w każdym dniu ruch niemiecki, atak, jego skutki, ewentualne ruchy ewentualne amerykańskie ruchy i ewentualne amerykańskie odpowiedzi. Mam nadzieję, że taka forma Państwu się spodoba. Mamy kolejny dzień niemieckiej ofensywy. Gdy w pierwszym dniu starałem się maksymalnie wykorzystać niemieckie siły, tak w drugim dniu operacji 17 grudnia Niemcy rzucają się do przodu i starają jak najgłębiej wjechać na tereny bronione przez pierwszą amerykańską armię. Widzimy, skutki są różne. Większość jednostek amerykańskich się wycofuje, starając się blokować niemieckie postępy. Jakość zdjęć jest różna, wiąże się z tym, że no niestety mamy w tej chwili bardzo brzydką pogodę, a jak później zobaczymy na kolejnych zdjęciach, włączenie przeze mnie światła powoduje to, że wszystko odbija mi się na pleksie i efekt nie jest tak wspaniały. Trzeci dzień operacji to teoretycznie powinien według planów sztabu niemieckiego operacji Wacht am Rhein powinien być już przełomem, gdyż Niemcy już powinni teoretycznie zbliżać się ku Mozie i w następnych dniach ją przekraczać. Jak widzimy, sukcesy są. Niemieckie armie pancerne 5 i 6 dosyć mocno wbiły się w kierunku jednostek amerykańskich i ich tyłów, a skutki kontrataku, jak widzimy, tu już mamy korpus powietrzno-desantowy amerykański użyty. Jak widzimy, Amerykanie dosyć skutecznie próbują blokować i nawet momentami kąsać wysunięte jednostki niemieckie, jednakże bezskutecznie.
Ilość rozegranych partii tej gry, zarówno solo, jak i z przeciwnikiem, mierzy się liczbą ponad od 300 do 400. Wiele przebiega tak samo w zależności od przeciwnika. Tu mamy niemieckie ataki, które dosyć skutecznie zepchnęły Amerykanów. Momentami te sukcesy są dosyć duże, jednakże ja zawsze wychodziłem z założenia, że nie każdy atak musi się powieść, nie każdy atak idący za ciosem musi przynieść sukces, co zobaczymy. Będę przerzucał jednostki, zwłaszcza 6. Armii Pancernej. Będą to ataki dosyć skuteczne, a przerzucane siły pozwolą Niemcom osiągnąć spore sukcesy. Jednakże jak dotrwacie Państwo do końca filmu, zobaczycie, z jakim skutkiem. Straty po obu stronach są dosyć spore, jak Państwo widzicie. Nie pokazywałem jak strat, zwłaszcza jednostek amerykańskich, gdyż nie lubię tego, przyznaję się. Mam nadzieję, że to, co Państwo widzicie, a znawcy tego tytułu, którzy grali go wielokrotnie, zaznaczam, jest to wydanie dragonowskie, nie tisowskie, na pewno będą mieli łezkę w oku. Myślę, że ucieszy ich ten film. Mamy kolejny dzień niemieckiej ofensywy. Powoli zbliża się nieubłaganie powrót lotnictwa amerykańskiego, które po części wraz z napływającymi posiłkami zarówno armii Pattona, jak i posiłków z amerykańskiej 9. Armii, a już w najbliższych dniach pojawi się osławiony angielski, przepraszam, brytyjski, pełnym słowem mówiąc, brytyjski 30. Korpus. Wszelkie próby zepchnięcia przez Amerykanów Niemców, skierowania tego ataku w najgorsze miejsce, no nie udają się skutecznie. Kości powodują, że Niemcy odnoszą wiele, wiele sukcesów. Ale to wszystko jest do czasu. W końcu po 22 grudnia to jest ten czas, kiedy już lotnictwo powoli amerykańskie zaczyna blokować niemieckie ruchy.
Zgodnie z przepisami mają o jeden punkt poruszania się mniej. Tu mamy podstawę wyjścia niemieckiego ataku ku Mozie. Tutaj nawet mamy przebicie koło Bastogne, ale jak wiemy, w tym momencie już wychodzą silne posiłki amerykańskie, zarówno na północy, które ściągane były z 9. Armii Amerykańskiej, jak również z południa ogołocano i rzucano wszystko, co można było rzucić. Tu jak widzimy, mamy już posiłki trzeciej Armii Pattona i obrona pierwszej armii zaczyna tężeć, mniej lub bardziej skutecznie. Niemcy przechodzą przez rzekę Laur, bo jest rzeka i Ur, i Laur. Jak będziemy czytać po belgijsku, czy po flamandzku, czy po francusku, przepraszam, nie ma języka belgijskiego, jest flamandzki, więc wypowiem, że będzie to rzeka Ur. Pchają się ku Mozie mniej lub bardziej skutecznie. 23 grudnia, Wigilia przed Wigilią Bożego Narodzenia. To jest ostatni moment Niemców, zanim wojska sprzymierzonych otrzymają ostatnie potężne posiłki i zastrzyk jednostek, które pozwoli zatrzymać niemieckie natarcie. Historycznie to była piąta armia, która dotarła prawie w rejon Dinant nad Mozą, natomiast my tutaj zbliżamy się jak niemiecką pierwszą pancerną SS Lach, czyli historycznie Peiper ruszył ku Mozie, jednakże do Mozy dotarł, nawet umoczył buty, ale przez Mozę nie przeskoczył w rejonie miejscowości Amay i Hu, czy Głuch, bo to tak będziemy czytać. I mamy Wigilię Bożego Narodzenia. I moment, w którym rozciągnięte linie niemieckie zaczynają powolutku trzeszczeć. Wydaje się, że Amerykanie są słabi. Jest to złudne, bo wystarczy złamać w jednym miejscu niemiecką obronę i można pozbawić ich zaopatrzenia. Jak widzicie Państwo, ten worek tutaj między Manet a Will i Spa jest dosyć długi i wąski, a boki nie są bezpieczne tego worka, bo i jak tu widzimy, skutecznie zaatakowałem Amerykanami i odepchnąłem Niemców.
Boże Narodzenie 1944 roku w naszej grze to moment zmiany atakującego. To Niemcy zostali wyhamowani, to Amerykanie próbują po spowolnieniu ataku niemieckiego sami przejść do szturmu. Nie ukrywam, że liczyłem tutaj na spektakularny sukces jednostek amerykańskich, ale jak widzimy, tutaj roluje się niemiecki worek. Straty niemieckie są dosyć spore. Amerykańskie ataki są słabe, nieskuteczne, a przy okazji ponoszą spore straty. W międzyczasie alianckie lotnictwo dosyć skutecznie bombarduje niemieckie jednostki na tyłach. Skupiam się tu przeważnie na jednostkach artylerii i dowództwach. Niemcy są już za rzeką Amblève. Praktycznie po drugiej stronie rzeki zostają nieliczne siły, które mają pozwolić na ucieczkę drugą stroną rzeki, prawą stroną rzeki. Próby zatrzymania, jak widzicie Państwo, przez Amerykanów niemieckiej ucieczki są dosyć skuteczne, ale jak się okaże później, nie do końca. Niemcy ponoszą dosyć spore straty. Jednostki pancerne, jak tu widzimy, próbują się przebijać przez słynną tak zwaną amerykańską SS Roosevelta, czyli 30. Dywizję Piechoty, która poniesie dosyć spore straty, jednakże nie zatrzyma uciekających jednostek niemieckich z worka, który zamykał się ku morzu. Niemcy wycofują się prawą stroną rzeki Amblève pod Bastogne i w górach próbują zatrzymać Amerykanów. Z większym czy mniejszym skutkiem się im to udaje. Pierścień okrążenia mógłby się zamknąć, ale jak widzimy, już mamy tu dywizję LER Wielsa. Tutaj przepraszam za dosyć niską jakość zdjęć. Zmiana oświetlenia na zewnątrz. Nagle bardzo mocno zachmurzyło się niebo, a nie ukrywam, że też i dzień powoli zmierzał ku końcowi, by dać następstwo nocy. Tu mamy kolejny dzień amerykańskiego obejścia niemieckiego tego worka za rzeką Amblève, jak również próby obejścia Bastogne. Powiem też, że koniec gry nie pozwolił na sytuację, aby próbować okrążyć jednostki od południa, gdyż sukcesy jednostek amerykańskich Pattona na południu Dokładnie tutaj 5., 80., 35. i 4. Dywizji Pancernej były dosyć spore, a w pewnym momencie nastąpiła prawie sytuacja, że Amerykanie mogli zagrozić okrążeniem Bastogne. Jednakże do tego nie doszło. Niemcami wycofałem jednostki. Niemcy powoli opuszczają zdobyte z taką łatwością, że tak powiem, pozycję, bo Bastogne zdobyli no szczęśliwie, wypychając broniącą się jednostkę amerykańską i zajmując miasto, no, które niestety oddali. A Amerykanie zapłacili dosyć sporą daniną krwi za jego zdobycie. Tu niestety, jak już Państwo widzą, światło, które musiałem użyć, rozmazuje troszeczkę ikony na żetonach, ale mam nadzieję, że wszystko jest czytelne. Brytyjski 30. Korpus skacze jak pchła po całym froncie, ale skacze i to skutecznie, przerzucany przeze mnie, gdyż w newralgicznych miejscach atakuje słabe miejsca niemieckiej obrony. Tu już widzimy już końcówkę praktycznie obrony Bastogne. Te ataki, takie moje skakanie, szukanie. Ktoś może powiedzieć, że no to nie jest błąd, że jak się znajduje słabe miejsce, uderzamy do końca. Jeżeli mamy graczy, którzy gramy w turach, to jeżeli widzimy niebezpieczeństwo, gracze starają się tego uniknąć, aby zachować jak największe siły i tej regule bardzo często ja służę. Tutaj, jak widzimy, już mamy pozostawioną 352. Dywizję Volksgrenadierów w Bastogne, która ma zahamować ataki, oddana na rzeź. Krótko powiedziawszy, tu mamy powolne wycofywanie się jednostek 6. Armii Pancernej i wymieszanej z 5. Armią Pancerną. Tu, jak widzimy, próba wzięcia przez Amerykanów Niemców w kleszcze, chociaż właśnie koło Bastogne, ponieważ już pod Stavelot i Vielmsalm to już się nam nie uda. Niemcy jeszcze próbowali w Hoytesfagnes zaatakować Wielką Czerwoną Jedynkę. Poniosła ona straty, ale niemieckie natarcie zostało odepchnięte. Ktoś z graczy, którzy grali w tą grę, widział, że w pierwszym dniu operacji rzuciłem 12. Dywizję Pancerną Hitlerjugend do ataku na Monschau i ten atak się okazał nieskuteczny. Ktoś mógłby powiedzieć, że trzeba było jeszcze trochę coś tam podrzucić, może by się udało zdobyć Monschau. Z mojego doświadczenia wiem, że zdobycie Monschau na północy, gdzie stoi druga dywizja amerykańska piechoty wsparta 99., jest dosyć trudne i Trzeba sukcesu już w pierwszym etapie, a w tym pierwszym etapie ten sukces nie nastąpił, wręcz przeciwnie, nastąpiły straty, a gdybym przerzucił jeszcze w rejon Monschau jedną dywizję pancerną, może by mi się udało odepchnąć Amerykanów, może, ale za Monschau też są góry i kolejna walka z amerykańskimi jednostkami. To jak widzimy, już mamy ostatni dzień. Amerykanie wyżynają resztki obrońców Bastogne, którzy nie zdążyli uciec. Amerykańsko-angielska próba ataku w centrum też jest nieskuteczna. Jak widzimy, Niemcy sukcesywnie wycofują się w stronę Malmedy, Stavelot i Saint-Vith. Mam nadzieję, że to, co Państwu przedstawiłem i forma Państwu się spodobała. Proszę o komentarze, o ewentualne pytania, jak również zapraszam do subskrypcji kanału Hexmagazine, zarówno na YouTubie, jak i na Facebooku. Bardzo serdecznie w imieniu swoim i moich szanownych redakcyjnych kolegów bardzo mocno zapraszam.